Rozdział dwudziesty trzeci. Pinokio opłakuje śmierć pięknej dzieweczki o błękitnych włosach. Potem znajduje gołębia, który przenosi go na brzeg morza. Tam rzuca się w wodę, aby ratować swojego tatusia Geppetta. Gdy już nie czuł na szyi twardego i upokarzającego ciężaru obroży, Pinokio popędził przez pola i nie przystanął ani na chwilę, póki nie dobiegł do gościńca, który prowadził do domu wróżki. Dotarwszy do gościńca, odwrócił się i spojrzał w dół w dolinę. Gołym okiem dostrzegł wyraźnie lasek, gdzie na swe nieszczęście spotkał lisa i kota. Dostrzegł między drzewami wierzchołek wielkiego dębu, na którym powieszono go za szyję, ale mimo że się rozglądał na prawo i lewo, nie mógł dojrzeć małego domku pięknej dzieweczki o błękitnych włosach. Ogarnięty smutnym przeczuciem zaczął biec co sił w nogach i po kilku minutach znalazł się na łące, gdzie kiedyś wznosił się biały domek, ale białego domku już nie było. Była natomiast mała płyta marmurowa, na której wyryte były następujące bolesne słowa. Tu leży dzieweczka o błękitnych włosach. Zmarła z żalu po stracie braciszka Pinokia, który ją opuścił. Co się działo z pajacem, kiedy z trudem przesylabizował te słowa, to już sami możecie sobie wyobrazić. Padł twarzą na ziemię i pokrywając pocałunkami tę płytę grobową, wybuchnął wielkim płaczem. Płakał przez całą noc, płakał następnego ranka i przez cały dzień, chociaż oczom jego zabrakło już łez, a skargi i lamenty były tak rozdzierające i tak głośne, że wszystkie okoliczne wzgórza powtarzały je echem. I tak mówił, łkając: o wróżko moja, czemu umarłaś? Czemuż zamiast ciebie nie umarłem ja, który jestem tak zły, gdy ty byłaś tak dobra? A gdzież jest mój tatuś, o wróżko ty moja, powiedz mi, gdzie go odnaleźć? Ponieważ chcę na zawsze zostać przy nim i nigdy go już więcej nie opuścić, nigdy, nigdy, nigdy więcej. Wróżko moja, powiedz mi, że to nieprawda, jakobyś umarła. Jeżeli istotnie mnie kochasz, jeżeli kochasz swojego braciszka, ożyj, bądź żywa jak przedtem. Nie jest ci przykro, żem taki sam i opuszczony przez wszystkich? Jeżeli przyjdą zbójcy, to znowu zawieszą mnie na gałęzi drzewa i wtedy umrę na zawsze. I cóż mam teraz począć sam na świecie? Kiedy już straciłem i ciebie, i mego tatusia, kto mi da pożywienie, gdzie spędzę noc? Kto mi uszyje nowy kubraczek? Och, byłoby lepiej, sto razy lepiej, gdybym i ja umarł. Tak, chcę umrzeć. O, o, o.
I rozpaczając w ten sposób zrobił gest, jak gdyby chciał wydrzeć sobie włosy z głowy, ale jego włosy były z drzewa. To też nie udało mu się nawet wetknąć w nie palców. A właśnie górą szybował wielki gołąb garłacz, który rozpiąwszy skrzydła zatrzymał się w locie i zawołał z dużej wysokości. Co tu robisz, moje dziecko? Nie widzisz? Płaczę. Odparł Pinokio, podnosząc głowę w kierunku głosu i ocierając sobie oczy rękawem surducika. Powiedz mi, dodał wtedy gołąb, czy przypadkiem nie znasz wśród swoich towarzyszy pewnego pajaca nazwiskiem Pinokio? Pinokio? Powiedziałeś Pinokio? Powtórzył pajac, zrywając się natychmiast na równe nogi. Pinokio to ja. Usłyszawszy tę odpowiedź, gołąb spłynął szybko w dół i usiadł na ziemi. Był większy niż indyk. A więc znasz również i Geppetta? Zapytał pajaca. Czy go znam? Przecież to mój biedny tatuś. Może wspominał ci o mnie. Zaprowadzisz mnie do niego, ale czy on jeszcze żyje? Zlituj się, powiedz mi, czy jeszcze żyje? Trzy dni temu zostawiłem go na brzegu morza. Cóż on tam robił? Budował sobie czółenko, żeby się przeprawić przez ocean. Biedaczysko od czterech miesięcy przebiega ziemię w poszukiwaniu ciebie, a teraz, nie mogąc cię odnaleźć, wbił sobie do głowy, że cię zacznie szukać w dalekich krajach Nowego Świata. A jak daleko stąd do morskiego brzegu? Zapytał z serdeczną troską Pinokio. Przeszło tysiąc kilometrów, tysiąc kilometrów. O mój gołębiu, jakby to było pięknie, gdybym miał twoje skrzydła. Jeżeli chcesz, zaniosę cię tam. A to jak? Wsiądziesz na mnie jak na konia. Czy jesteś bardzo ciężki? Ja ciężki jestem, lekki jak listek. I nie tracąc więcej słów, Pinokio skoczył na grzbiet gołębia. Jedną nogę przerzucił na prawo, drugą na lewo, tak jak to robią jeźdźcy, i zawołał wielce uradowany. Pędź, pędź, mój koniku, bo mi się strasznie spieszy. Gołąb pofrunął i w przeciągu kilku minut wzniósł się tak wysoko, że niemal sięgał chmur. Znalazłszy się na tej niezwykłej wysokości, pajac zaciekawiony odwrócił się, chcąc spojrzeć w dół, ale zdjął go strach taki, że dostał takiego zawrotu głowy, że aby uniknąć runięcia na ziemię, kurczowo chwycił się za szyję swojego pierzastego wierzchowca. Lecieli przez cały dzień. Pod wieczór gołąb odezwał się. Jestem bardzo spragniony, a ja bardzo głodny, dodał Pinokio. Wstąpmy na parę minut do tego gołębnika, a potem polecimy dalej, żeby jutro o świcie być już nad brzegiem morza.
Weszli do opustoszałego gołębnika, gdzie znaleźli tylko miseczkę pełną wody i koszyczek napełniony po brzegi wyką. Pajac przez całe życie nie cierpiał wyki. Powiadał, że mu sprawia nudności, że mu szkodzi na żołądek. Ale tego wieczora napchał się nią tak, że o mało nie pękł. A kiedy wyjadł wszystko, zwrócił się do gołębia i rzekł: nigdy bym nie uwierzył, że wyka jest taka smaczna. Trzeba sobie powiedzieć, mój chłopcze, odparł gołąb, że kiedy głód doskwiera, a nie ma nic innego do jedzenia, to wyka staje się przysmakiem. Głód nie zna ani kaprysów, ani smako, smakoszostwa. Po tej małej przekąsce zabrali się znowu w drogę. Nazajutrz, rankiem, przylecieli nad brzeg morza. Gołąb postawił Pinokia na ziemi, żeby uniknąć nudnych podziękowań za spełnienie dobrego uczynku. Od razu wzbił się w górę i znikł. Na brzegu pełno było ludzi, którzy krzyczeli i coś pokazywali, patrząc w kierunku morza. Co się stało? Zagadnął Pinokio jakąś staruszkę. To się stało, że pewien biedny tatuś, któremu zginął syn, chciał wsiąść do łódeczki i popłynąć, żeby go szukać po tamtej stronie morza, ale dzisiaj morze jest strasznie wzburzone i łódeczka gotowa się wywrócić. Gdzie jest ta łódeczka? O tam, tam, na wprost mego palca, odrzekła staruszka, wskazując łódeczkę, która z tej odległości wydawała się łupiną orzecha z maluteńkim człowieczkiem w środku. Pinokio wytężył wzrok i przyjrzawszy się uważnie, wydał przeraźliwy krzyk i zawołał: to przecież mój tatuś, to jest mój tatuś! A tymczasem łódeczka miotana srożącą się burzą już to znikała wśród rozhukanych bałwanów, już to pojawiała się z powrotem na powierzchni morza. Pinokio, stojąc na cyplu wysokiej skały, ciągle wzywał po imieniu swojego tatusia i dawał mu najrozmaitsze znaki rękami, chustką do nosa, nawet czapeczką, którą miał na głowie. I zdawało się, jakoby Geppetto, chociaż był daleko od brzegu, także rozpoznał synka, ponieważ i on zdjął czapkę na powitanie, po czym gwałtownie gestami dawał mu do zrozumienia, że chętnie by zawrócił, ale że rozszalałe morze nie pozwala mu utrzymać wiosła w ręce i podpłynąć do brzegu. Nagle, nagle przyszła straszliwa fala i łódka znikła. Czekano, czy wypłynie, ale już nie wypłynęła. Biedny człowiek, powiedzieli wówczas zgromadzeni na brzegu rybacy i mrucząc po cichu modlitwę, zabierali się z powrotem do swoich domów. Aż tu nagle usłyszeli rozpaczliwy krzyk i odwróciwszy się ujrzeli chłopczyka, który ze szczytu skały rzucił się do morza, wołając: Chcę ratować tatusia. Pinokio, jako że był z drzewa, lekko unosił się na fali i pływał jak ryba. Raz znikał pod wodą, porwany wzburzonymi falami, to znowu w wielkiej odległości od lądu dostrzegano jego nogę lub ramię. W końcu stracono go z oczu i już więcej nie ujrzano. Biedny chłopiec, powiedzieli wówczas zgromadzeni na brzegu rybacy i mrucząc po cichu jakąś modlitwę, wrócili do swoich domów.